Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam do kolejnej wideorecenzji na portalu Zegarki i Pasja. Od 1891 roku firma Ball Watch Company produkuje zegarki mechaniczne, które spełniają różne wymogi dotyczące precyzji pracy oraz wytrzymałości i odporności na różne czynniki, które wbrew pozorom są dosyć często spotykane podczas codziennej eksploatacji zegarków. Także trytowe podświetlenie jest jedną z charakterystycznych cech zegarków tej marki. Do naszej redakcji trafił kolejny model firmy Ball. I znów jest to wyjątkowy model, bo tak jak poprzednio testowany, także i ten jest limitowany. Firma Ball zaprezentowała swój najnowszy model z kolekcji Trainmaster, limitowany do jedynie 250 sztuk na cały świat. Inspiracją do jego powstania była rocznica pierwszej podróży kapitana Jamesa Cooka. Podróży, która odbyła się na pokładzie słynnego barka HMS Endeavour. W podróż tę Cook wyruszył w 1768 roku, czyli 252 lata temu. Wygląd nowego zegarka został zainspirowany chronometrem morskim kapitana Cooka. Jednak dodatkowo nadano mu urodę zegarków klasycznych z połowy lat 50. XX wieku. Zegarek ma stalową kopertę o średnicy 40 mm. To niewiele, jednak od razu optycznie wydaje się ona istotnie większa, ze względu na dużą powierzchnię tarczy i wąską lunetę. Ja jako miłośnik dużych zegarków z tym Ballem czuję się wręcz doskonale, a na moim nadgarstku o obwodzie około 19,5 cm prezentuje się według mnie bardzo dobrze. Ball Trainmaster Endeavour Chronometer James Cook ma tylko 10,3 mm grubości, co pozwala mu bardzo sprawnie wsuwać się na przykład pod mankiet koszuli. Wszystkie powierzchnie koperty są polerowane, a linie przejścia fazowania, które na kopercie występują, poprowadzono tak, by pogłębić efekt lekkości. A same krawędzie są precyzyjne i ostre, co mam nadzieję, że dość dobrze widać. Od spodu kopertę zamyka przykręcany sześcioma śrubkami pełny stalowy dekiel z wygrawerowanym popiersiem kapitana Jamesa Cooka, a za nim widzimy wizerunek barku HMS Endeavour. Trzeba przyznać, że dekiel wygląda atrakcyjnie i jest mocnym punktem tego zegarka. No ale oczywiście najważniejsza jest zegarkowa twarz. A tutaj jest według mnie więcej niż dobrze. Po pierwsze, biel o fajnym odcieniu, osiągnięta dzięki emaliowaniu tarczy, której powierzchnia jest gładka. A wypukły kształt cyferblatu dodaje nobliwości oraz podkreśla retro styl.
Ogólny wzór został, jak wspomniałem, zainspirowany chronometrem morskim. Był to chronometr Harrison numer 4, którego używał James Cook. Na zewnętrznej, zagiętej powierzchni tarczy nadrukowano znaczniki minutowe oznaczone cyframi arabskimi co 5. Dalej jest podziałka minutowa nadrukowana czarnym lakierem w stylu torowiska. Każdy punkcik co 5 na tym torowisku zaopatrzony jest w pionowo ustawioną rurkę z gazem H3 firmy MB Microtech. Dzięki temu pionowemu ustawieniu nie zaburza to takiego ogólnego charakteru zegarka. Za krawędzią tego torowiska umieszczono indeksy godzinowe, które są prezentowane w postaci cyfr rzymskich. To precyzyjnie nadrukowane, zresztą jak pozostałe wszystkie inne nadruki na tarczy, wydłużone cyfry. Dalej pod godziną 12 mamy nadrukowane logo i nazwę firmy, a po przeciwnej stronie informację o tym, iż mamy do czynienia z chronometrem oraz niebieskim lakierem naniesiono podpis kapitana Jamesa Cooka. Niebieski to także kolor, który nadano wskazówką. O, co teraz bardzo ładnie widać. Oczywiście wskazówki godzinowa i minutowa są również zaopatrzone w rurki trytowe, tym razem ustawione oczywiście klasycznie. Wisienką na torcie jest przeciwwaga sekundnika, na którą zawsze z przyjemnością patrzę, oglądając zegarki BAL. To misternie wycięte, stylizowane litery RR od Railroad. Wydawać by się mogło, że tych detali na tarczy jest wiele i stworzy to swego rodzaju chaos. Jednak, jak widać, wszystko jest całkiem uporządkowane. Zegarek jest bardzo czytelny. Wygląd tarczy jest stylowy i pasuje po pierwsze do inspiracji, jaką jest podróż Cooka i jego chronometr morski, ale także w pełni komponuje się z nadanym charakterem zegarka z połowy XX wieku. Oczywiście pod względem koncepcji budowy koperty i zastosowania szkła, które imituje wtedy używane szkła hesalitowe. To jest oczywiście nowoczesne szafirowe szkło, ale jak widać bardzo wypukłe. No i z zastosowaną wydajną powłoką antyrefleksyjną. Czas na zegarkowe serce. Nie widzimy go tutaj. To serce to mechanizm BAL kaliber RR1101. Pracuje on z częstotliwością 28 800 wahnięć koła balansowego na godzinę. Mechanizm użytkowany jest na 21 kamieniach i ma 42 godziny rezerwy chodu. Co ważne, jak wskazuje napis na tarczy, mechanizm posiada certyfikat chronometru świadczący o wysokiej precyzji chodu.
Bazą do powstania tego mechanizmu jest znane, cenione i niezawodne zegarkowe serce z firmy ETA o oznaczeniu 2892. Zegarek, który trafił do nas, wyposażony jest w czarny pasek ze skóry krokodyla, zapinany na klasyczną klamrę z pinem, która wygląda tak. Mogłaby tutaj być zastosowana jakaś fajna klamra, no ale uznano, że taka opcja jest również dobra. Wygląda całkiem nieźle. Dostępna jest również wersja na stalowej bransolecie. Zaimplementowane są także technologie, z których firma Ball słynie. Poza niezależnym, samoistnym podświetleniem trytowym, zegarek jest również odporny na wstrząsy do 5000 G, odporny na działania pól magnetycznych i wodoodporny do 50 metrów. Ostatni parametr nie jest może specjalnie imponujący, choć do stylu zegarka pasuje zupełnie dobrze. Niemniej to w ogóle mnie nie zmartwiło. Ball Trainmaster Endeavour James Cook to moim zdaniem doskonała propozycja dla kogoś, kto szuka zegarka eleganckiego, ale nie typowego garniturowca, ale zegarka, który będzie się czymś dodatkowo wyróżniał, który będzie świetny na co dzień, ale równocześnie zaprezentuje się nieźle w stroju formalnym, no i będzie wygodny ze względu na bardzo płaski profil. Cena prezentowanego modelu to 10 550 zł. Bardzo serdecznie dziękuję i tradycyjnie zapraszam do naszej standardowej recenzji, która zamieszczona jest na portalu Zegarki i Pasja.